Hej, ej, opowiedz mi o profilaktyce zdrowotnej. Opowiedz mi wszystko, co musi wiedzieć opiekun kota w kwestii dbania o kocie zdrowie.
A co, chcesz mieć kota?
Mam ciebie. Tak mi dobrze, tak radośnie. Bonjour, że jesteś tu.
Buongiorno. No to do rzeczy. Wiadomo, w kwestii psów sprawa jest prosta. Nikogo to nie obchodzi.
Boczek!
Natomiast jeśli chodzi o koty...
Ta, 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 pa, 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 intro!
Dbanie o zdrowie kitku. Lekcja pierwsza. Człowieku, pamiętaj, aby sprawdzać regularnie stan spojówek, uszu i skóry, regularność i jakość... <laughs> Bebe. <laughs>
Boczkowi chodzi o jedyneczkę i dwójeczkę, jak coś. Sprawdzajcie, czy wasz kot regularnie się załatwia.
<laughs> Załatwia. <laughs> Kontynuując, sprawdzajcie nadwrażliwość na ucisk w niektórych miejscach na ciele kota.
Czyli jak na przykład dotkniecie kota tam, gdzie zawsze lubił, ale tym razem dotyk go zaboli, to coś może być nie tak.
Pamiętajcie też, aby obserwować reakcję na podawany pokarm. Żadna zmiana zachowania przy misce nie może umknąć opiekunowi. No i zwracajcie uwagę na stan sierści. Najlepiej podczas codziennej pielęgnacji.
Na jakie objawy zwracać uwagę?
Uwaga! Grymaszenie przy misce. Przesiadywanie w kuwecie. Głośne pomiałkiwanie. Nadmierne lizanie lub brak codziennej toalety, czyli dbania o czystość. Dziwne, odmienne niż zazwyczaj zachowania kota. Jeśli kot nie dba o czystość, to serio coś musi z nim być nie tak. Diagnostyka chorób u kotów bywa niekiedy trudna. Kitku maskują objawy.
Ale z was twardziele.
No, często symptomy są u kotów bardzo nietypowe, przez co trudno je przypisać konkretnej chorobie. Co więcej, naprawdę rzadko zdarza się, że powodem ich gorszego samopoczucia jest tylko jedna choroba. Często jest to mieszanka kilku przypadłości.
Jakie są najczęstsze choroby kotów? Prócz narcyzmu i zaburzeń maniakalnych i żądzy władzy nad światem?
No dobra, to tak. Koci katar, choroby układu pokarmowego, cukrzyca, brak apetytu, choroby układu moczowego, niewydolność nerek. To takie serio najczęstsze.
Trochę straszne. Czy są choroby, na które można szczepić kota?
Szczepienie kota obejmuje szczepionki na trzy choroby. Panleukopenię, herpeswirozę, kaliciwrozę. Obecnie nie można kota zaszczepić oddzielnymi szczepionkami na każdą z tych chorób. Występuje jedynie szczepionka zintegrowana przeciwko wszystkim trzem wymienionym chorobom.
A opowiesz nam o tych chorobach?
Gutek, próba wymówienia ich nazw kosztowała mnie sześć żyć. Więc jeśli rozwinę temat, to może w innym odcinku. Dodatkowo można zaszczepić kota przeciwko wściekliźnie, kociej białaczce oraz zakażeniu wywołanemu przez Chlamydophilia felis.
Chlapanina zadyma lelis polelis. Wszystko jasne. Czy koty są narażone na atak kleszczy i choroby z tym związane?
Co ciekawe, koty są atakowane przez kleszcze i to nawet częściej niż psy. Natomiast rzadziej są one widoczne na ciele kota, gdyż w jego sierści trudniej je dostrzec. Poza tym koty jako czyściochy wylizują futro, pozbywając się kleszczy z powierzchni włosa. Jednak absolutnie nie można powiedzieć, że potrafią same usunąć kleszcza, gdy ten już się wgryzie. Okres wiosenny, a właściwie późnozimowy i jesienny to dwa okresy bardzo dużego ryzyka zagrożenia babesiozą i boreliozą.
Babo czym? Bory kto?
Babeszioza i borelioza. Choroby przenoszone przez kleszcze.
Dużo trudnych słów dzisiaj padło. Muszę się położyć.
Ale to tu będziesz spał?
Dobra, to skoro zostaliśmy sami. Przejmuję władzę nad światem i otwieram taki specjalny klub. Boczek Club. Można się zapisać, oddać mi cały swój dobytek i patrzeć, jak buduję moje kocie imperium. Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego Spółka Zoo.
Tak, tak, zapraszamy, kupcie pyszną karmę dla waszych zwierzaków.